Teraz uwaga.
No!
Patrz, bo nie uwierzysz, co znalazłem dziś.
No ja...
Ale po prostu nie uwierzysz, co ja dziś znalazłem.
Dziś zaczynamy tu przy tej drodze poszukiwania.
Lecimy sobie. Liści już nie ma. Prawie.
No już się kolory zmieniły, już nie jest tak.
Dobrze się, dobrze się chodzi, tak jest. Nie ma tych pająków, robactwa. No zaczynamy. Widzimy się przy pierwszym dołku.
Co to taki dumny siedzisz?
Mam pierwsza dzisiaj. Jeszcze nawet nie wiem co. Pierwsza dzisiaj.
O, taka maleństwo.
A chyba jest Mikołaj, pół kopiejki. Już widzę, widzisz?
Tak. Tył.
No, zajazd zajechany.
Wiesz co, no nie taka zajechana, no.
No, Mikołaj.
Pół kopieczki.
Tak. Proszę. Okucie od buta. Chłopu odleciało przytarte. Napięcie, nie?
Tak.
<laughs> Dokładnie.
Ślady po gwózdkach. Mhm. I tutaj w dołeczku wykopałam małą monetkę, bardzo delikatnie biła. Biła bardzo delikatnie. Oczyszczę i zobaczymy, bo póki co to nic nie widzę, co to może być. I kolejne pół kopiejki. Aleksander. Już dzisiaj jedno pół kopiejki znaleźliśmy. No, kolejny fajny znajdek. Tuż przy tym drzewie w lesie, kranik. Ale jedno jest pewne, to nie jest nowe, współczesne. No, taki kranik z gwintem się tutaj znalazł w naszym lesie. Proszę bardzo. Idę do ciebie znowuż. No.
Ale co to jest, to jeszcze nie wiem.
O, coś jest. O, gaciok.
A taki większy chyba.
Tak, jakiś duży gaciok, widzisz? Z czterema dziurami.
Mhm.
Nie będę w to wnikał.
Od kufajki. <laughs> No, to nie, super. Świetny.
Daj. Chowam.
Świetny guziczek. No i łuseczka wyskoczyła. Czekaj, czekaj. Co tam znalazłeś?
Jeśli dobrze widzę, to dzisiaj trzecie pół kopiejki.
No?
Ale poczekaj, przeczyszczę to.
Dobra.
Proszę, pół kopiejki. Znowu Mikołaj. A nie będę tego darł. Jak zwykle. Ale trzecie dzisiaj pół kopiejki. Po prostu dzień półkopiejkowy. No. <laughs>
No tak.
Ale sygnał jest piękny.
No.
siedem jeden siedem dwa.
Aha. Co tu wykopałeś? Wyniuchałeś?
No, nie wiem co to jest.
Co to jest?
Trzymaj. Okulary.
O kurczę.
Jakieś zdobienia.
Tak, piękne wzorki.
Jakieś wzorki piękne.
No.
Jakaś odznaka chyba. Patrz, to jest chyba coś takiego.
Śliczne.
Nie wiem co to jest, nie mam pojęcia.
No.
A może takiego. Zaraz to przeczyszczę i postaramy się ogarnąć. Coś pięknego.
No, śliczne. <laughs>
W środku literki S P, taki wieniec laurowy i na dole tasiemka. Proszę, coś pięknego. Przepiękna znajdka. To jest wpinane albo w klapę, albo w pagon.
Ja nie mogę.
No coś pięknego po prostu. O to właśnie chodzi w wykopkach. Rewelacja. Ja już mam dzień zrobiony dziś. Mogę już iść do domu. <laughs>
<laughs> Cudowna.
Bomba.
No śliczne to jest. Ale trafiłeś. Daj, ja to ponoszę.
<laughs> Nie, bo zgubi.
<laughs> Daj.
To nie kurwa, nie jakieś... Słuchaj, to nie pół kopiejki.
<laughs> Co ty tutaj odwalasz?
Chodź zobaczyć. To po prostu...
<laughs> No, osiem sześć, osiem siedem.
Teraz uwaga.
No!
Patrz, bo nie uwierzysz, co znalazłem dziś.
No ja...
Ale po prostu nie uwierzysz, co ja dziś znalazłem.
No nie mam pojęcia, co to może być. Co by to mogło być, że się tak zachowujesz?
Ale patrz. Ja już to widziałem.
Czy to jest klamra?
To jest chyba papierośnica.
Jeju. Co za piękność.
Są jakieś zdobienia.
Jezu, kochany.
Patrz, ty to widzisz?
To ja tam kawę piję. Ty wymiatasz dzisiaj po prostu.
No albo, albo papierośnica, albo coś, ale przeczyścimy i się włączymy.
<laughs> No, cudowne.
A więc jest to chyba papierośnica. Tu jest logo E H, ale nie mogę tego, nie możemy. Albo papierośnica, albo jakieś pudełko, ale moim zdaniem papierośnica. Tu jest zaczep na te takie na, na papieroski. Tam taka gumeczka powinna być, ale oczywiście zgniła. I tu jest, tu jest, to wszystko działa. Z tej strony tarłu nie będę oczywiście. Tak to wygląda. No coś pięknego po prostu.
Śliczność.
Chowamy, strzelamy, chowamy.
No gratki.
Dzisiaj druga R P. Po trzech kopiejkach zapyziałych. Proszę, takie znajdki dzisiaj wychodzą. Coś pięknego. Przepiękne. Dołek muszę zasypać.
No zasypuj.
No jestem dzisiaj, jestem najpierw odznaka, nie wychodziło, wychodziły te kopiejki. Najpierw odznaka, teraz papierośnica i po prostu jedziemy do domu. No.
No wymiatasz. No. Ale się obłowiłeś dzisiaj.
Teraz idziemy na kawę.
<laughs>
No powiem ci, powiem ci, że odznaka szkoły podchorążych i do tego papierośnica, to kopiejki przy tym to można wyrzucić po prostu.
No.
Coś pięknego. Ja już dzisiaj nic nie muszę. Ja dzisiaj już po prostu tylko będę chodził. Nie? No przepiękne rzeczy. Przepiękne. Kopie, kopiejek już nie będę kopał. Ani pół kopiejek. No tu się, tu się bezspornie łapka należy. O subiku nie wspomnę.
Za takie znajdki.
To chyba jest znajdka marzenie.
Przepięknie. To jest jedno z moich marzeń. Papierośnica. Zawsze chciałem znaleźć. Druga R P to drugą R P mogę znajdować codziennie. Nigdy jeszcze nie znalazłem srebra z drugiej R P. Wszystko przed nami.